Także dzisiaj sadzę imbir. Te dwie pierwsze czerwone doniczki to już posadziłem w sobotę. No a teraz po prostu będę troszkę inny składnik używał. Przy tamtych dwóch dałem trochę bydlęcego nawozu granulowanego, a tutaj mniej więcej wykorzystam prawie tą samą, tylko że zamiast nawozu bydlęcego dam nawóz koński. Najpierw trojkę ramzytu, żeby drenaż był lepszy. Samo dobro. Tu natomiast imbir potnę na kilka części. Dokładnie chyba na 4. No i teraz przysypię następną warstwą ziemi. No, ta warstwa ziemi to ziemia ogrodnicza. Po powodzeniu z pierwszymi dwoma bulwami normalnie można powiedzieć, że przechodzę na hurt. A dzisiaj jak byłem w sklepie, to już nie wytrzymałem i zakupiłem kannę. No i tu powstaje dylemat. Chyba ją rozsadzę na części. Zobaczymy, co się stanie. No a tu jeszcze te mniejsze doniczki, to po 3 dniach moczenia posadziłem palmy. I zobaczymy, jak to się wykluje, o ile się wykluje. No tak już wygląda po podzieleniu. Ominąłem dzielenie, jako że być może dla niektórych widzów to zbyt drastyczne. Także była jedna kanna, a teraz są 4.
Najmniejszy. I zobaczymy, czy to się wszystko uda. Tak wyglądają kany po 6 dniach. Na razie wszystko wygląda w jak najlepszym porządku, ale myślę, że czy przeżyją, to przyjdzie trochę poczekać dłużej. Natomiast co do imbiru, to na pewno przyjdzie poczekać znacznie dłużej na efekty. Także możecie się spodziewać jakiegoś filmu z relacją, co tam się dzieje z kanami i co się dzieje z imbirem. Zapraszam do polubienia filmu, jak również do subskrypcji mojego kanału, a także do filmów w przyszłości. Pozdrawiam.